Tak, dobrze odgadliście, zielona będzie podeszwa. I teraz kwestia nosków, czy noski będą zagięte, czy nie. Dopiero wyszła na, na sam koniec, ponieważ musi zelówka starczyć do końca. A jak jest duży rozmiar, no to tutaj widzicie, że y, brakłoby pięty. Więc y, jeżeli ta zelówka by była za mała na te buty, to z większej zelówki można by zrobić, ale bez nosków. Po prostu tutaj zeszlifowane i niezawinięte. A tutaj się udało, mam nadzieję, że się uda dopasować, żeby były zawinięte. I podeszwa przyklejona. Teraz musi dwanaście godzin odleżeć i dalsza praca będzie. No i doczekały się. Teraz będzie obróbka gumy. No i buty gotowe. Zobaczcie sobie, jak ładnie wygląda ta zielona podeszwa. Oczywiście tutaj jest Vibram, bo to są gumy dobrej jakości i najbardziej znane na świecie. O. Dajcie znać w komentarzach, albo serduszko dajcie, jak Wam się podoba ta realizacja. Pozdrawiam, Szewc Damian. Zapraszam również na mój sklep internetowy szewc damian kropka p l. Tam znajdziecie środki do czyszczenia, konserwacji butów oraz nawet możecie kupić usługi.